Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z kolejną rośliną z mojej domowej dżungli, a jest to Epipremnum Pinnatum Marble Variegata, czyli pnącze, które można prowadzić w taki sposób, jak ja to robię, czyli na paliku, ale może być to też roślina zwisająca. Jeżeli wybieracie metodę palikową, polecam Wam paliki wypełniane mchem, dzięki temu roślina będzie wczepiać swoje korzenie w ten mech, no i dzięki temu efektywniej będzie pobierała składniki odżywcze. Ważne jest to, żeby roślinie zapewnić jasne stanowisko, tak żeby ta piękna wariegacja utrzymywała się na liściach. Pamiętajcie również, żeby rośliny nie przelewać, bo na tych białych częściach mogą pojawiać się brązowe plamy. Jeżeli chodzi o podłoże, tutaj na pewno sprawdzi się bardzo przepuszczalne podłoże skomponowane z ziemi uniwersalnej, perlitu, keramzytu oraz chipsów kokosowych. Jeżeli chcesz więcej tego typu porad, zapisz sobie ten film na później. Zostaw serduszko i komentarz, a ja zapraszam Cię również na mój roślinny kanał na YouTube, Mój Zielony Świat. Tam dzielę się jeszcze większą dawką swoich roślin oraz wiedzy na ich temat. Pozdrawiam Was ciepło, cześć!